No i tutaj pierwszy element na tej stronie, który już zastosowałem, to jest krótko napisane to, czego, czym się my zajmujemy, czym się zajmuje firma Mariusza. Mamy formę kontaktu poprzez formularz kontaktowy, ale daliśmy też dowolność, jeżeli ktoś nie ma zamiaru pisać, bo są ludzie, którzy wolą skontaktować się bezpośrednio, mamy automatycznie aktywny przycisk wolisz zadzwonić, klient klika, dzwoni, no i dochodzi do kontaktu.
Akademia Instalatora. Rośnij z nami w siłę.
Tutaj Akademia Instalatora, witamy bardzo serdecznie. Odcinek trzeci z Krystianem Matychem. Rozmawiamy na tematy marketingowe. Witaj, Krystianie, bardzo serdecznie.
Witam Cię, Paweł, witam wszystkich.
W tym odcinku poruszamy temat strony internetowej, jak zbudować stronę W W W w branży instalacyjnej. Krystian takie strony wykonuje, produkuje, a więc postaram się wypytać o najważniejsze elementy, jakie powinny w takiej stronie się znaleźć. No i takie pytanie w ogóle, czy strona w ogóle jest potrzebna, czy są jakiekolwiek badania potwierdzające na to, że, że jednak tą stronę trzeba mieć, czy wystarczy mieć na przykład tylko profil na Facebooku, Krystianie?
Oczywistym jest, że dzisiaj jakby każda firma, która gdzieś chce pokazać swoją obecność w internecie, musi mieć stronę internetową. Niektóre firmy ograniczają się tylko do, do Facebooka czy do Instagrama. Mają klientów, twierdzą, że nie potrzebują strony, albo twierdzą, że potrzebują strony tylko dlatego, że e, posiada tą stronę konkurencja. Ale tutaj jakby warto wziąć pod uwagę to, że posiadanie tej strony to jest obecność w internecie, tak jakbyśmy byli obecni na rynku fizycznie. Jakby posiadanie strony ma ze sobą, ma same korzyści, jakby nie ma chyba wad, dla których można się tutaj upomnieć.
Ja bym taką wadę znalazł, czyli nieaktualna strona albo strona, która mogłaby powodować, że nie zaufam tej firmie, nie? Czyli, czyli to jest jedyny chyba taki bardzo wymierny przykład, gdzie lepiej tej strony nie mieć, jeśli mamy wpis ostatni w dziewięćdziesiątym ósmym roku zrobiony.
No jeżeli jest to strona z pięćdziesiątych lat, to faktycznie <laughs> lepiej, żeby jej nie było. No ale taką stronę możemy sobie zawsze zaktualizować, poprawić, zlecić wykonanie przeróbki.
Powiedziałeś coś takiego wcześniej, że strona otwarta jest dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu i nawet wtedy, kiedy jesteśmy na wakacjach, czyli jest taką naszą siedzibą wirtualną, tak?
Dokładnie. Jest to siedziba, to jest nasz pracownik, który jest <laughs> dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Są fajne właśnie przykłady statystyczne. Tutaj posłużę się danymi z G U S. Średnio przy średnim wieku siedemdziesiąt siedem lat spędzamy około dwadzieścia trzy lata w internecie.
a sześćdziesiąt pięć procent wszystkich wyszukiwań w Polsce, no to jest szukanie usług lub produktów. Więc ci klienci są, szukają, jeżeli nas nie ma, kiedy oni nas szukają, no to tracimy bardzo dużo, tracimy klientów, tracimy pieniądze.
Okej, a więc ruszyłeś tutaj taki temat, który, który troszeczkę zahaczyliśmy w odcinku, kiedy mówiliśmy o reklamach na Facebooku, bo wtedy reklama szukała naszego klienta i to reklama miała znaleźć osobę potencjalnie zainteresowaną naszą usługą, a tutaj po to robimy stronę internetową, żeby to jednak klient nas znalazł, tak? Czyli on wpisuje frazę go interesującą i naszym zadaniem jest pokazać mu się z dobrej strony. Ale dobra, zostawmy to na boku, bo przecież stronę internetową można wysłać komuś w linku. Ktoś chce poznać naszą firmę, upewnić się, że skąd jesteśmy, co robimy, jaką mamy ofertę, albo wysyłamy mu jakieś dokumenty i również może być ten link w stopce bądź w podpisie, a więc może być takim również potwierdzeniem naszej wiarygodności i niekoniecznie jest to związane z naszą wysokością, naszym rankingiem strony w Google, jeżeli chodzi o, o pozycję w wyszukiwaniach, nie?
Tak, no generalnie tutaj, tak jak mówiłeś, strona powinna budować zaufanie w oczach klienta, buduje przede wszystkim wizerunek, tak? No bo gdzieś siedziba jakby <laughs> strona internetowa naszej firmy powinna odzwierciedlać wizerunek i jakby język, narracja cała na stronie powinna gdzieś przekazywać to, jak nasza firma się komunikuje z klientem, jakie ma podejście do klienta, co oferuje. To jest taka nasza wizytówka, no nasza siedziba wirtualna firmy.
Wyświetliłem w międzyczasie stronę naszego wspólnego kolegi Mariusza Łukasika i tutaj przeklikamy się przez kilka pozycji i prosiłbym Cię, żebyś zwrócił uwagę na najbardziej takie istotne elementy, z których powinna się składać dzisiejsza nowoczesna, jak na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, strona internetowa w branży instalacyjnej.
Kluczowym elementem takim technicznym jest to, żeby ona była responsywna, czyli, czyli żeby ona wyświetlała się prawidłowo na tabletach i na telefonach. Bo dzisiaj osiemdziesiąt procent ruchu, który generuje się na, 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 w internecie, odbiorcy przeglądają wszystko z komórek bądź z tabletów. To jest taki kluczowy pierwszy, pierwsza rzecz. Drugi element to jest zadbanie o bezpieczeństwo, czyli żeby była taka kłódeczka przy adresie, certyfikat S S L. Klient, który widzi, że strona nie jest zabezpieczona, automatycznie podejrzewa nas o to, że ona może wyłudzić dane, po prostu jest niebezpieczna, więc to jest bardzo istotny element. Kolejnym takim elementem to jest język, w jakim, w jakim piszemy do klienta, czyli gdzieś identyfikacja naszej firmy z językiem. Klient ma poczuć, że jesteśmy <laughs> troszkę, podchodzimy indywidualnie do niego.
Tutaj to jest taki trzeci element. Czwarty element też bardzo istotny to jest prawidłowość pod kątem pozycjonowania, czyli żeby ta nasza strona była chociaż wstępnie zoptymalizowana pod kątem wyszukiwarki Google czy Bing. Tutaj chodzi o to, żeby po prostu żeby była zaindeksowana, wyświetlała się w Google na daną frazę. Tutaj mamy na przykład pompę ciepła Bielsko-Biała, to jest nasza.
Mhm. No właśnie, bo ty powiedziałeś o tych takich bardzo istotnych rzeczach, jeżeli chodzi o tą poprawność w budowie, mówię tu o tej responsywności czy o bezpieczeństwie, no to jest w ogóle taki must have i dobrze, że o tym wspominasz. Jednakże to, co widzimy, są pewne elementy, które muszą powodować, że ten klient, jak rozumiem, od razu jak na tacy ma podstawowe informacje, dane, nie wiem, tu widzę numer telefonu z jakiegoś powodu od razu, od razu wyeksponowany tak bardzo mocno.
Mhm.
No bo przecież te strony się zmieniają, prawda? Przyzwyczajenia ludzi się zmieniają, klientów, konsumentów. Pamiętasz te pierwsze strony faktycznie z początku lat dwutysięcznych, no to, to, to były zupełnie inne niż teraz. A więc na jakie ty elementy zwracasz uwagę przy stronach internetowych?
Kluczowa rzecz to jest jakby w ogóle podstawowy błąd. Większość stron, które się projektuje, są one tworzone nie z myślą o kliencie, tylko z myślą o firmie, która ją zleca do stworzenia. Czyli piszemy o osobie, nasza firma jest taka, nasza firma jest taka. Klient to czyta i zastanawia się, gdzie w, w tym wszystkim są korzyści, które jakby powinny być zawarte i klient wchodzi i czyta, że jesteśmy tacy, tacy, a on nie znajduje dla siebie tego, czego szuka na stronie i najczęściej wychodzi z takiej strony, bo, bo tam są same przechwałki. No i tutaj pierwszy element na tej stronie, który zastosowałem, to jest krótko napisane to, czego, czym się my zajmujemy, czym się zajmuje firma Mariusza. Mamy formę kontaktu przez formularz kontaktowy, ale daliśmy też dowolność, jeżeli ktoś nie ma zamiaru pisać, bo są ludzie, którzy wolą skontaktować się bezpośrednio, mamy automatycznie aktywny przycisk wolisz zadzwonić, klient klika, dzwoni, no i dochodzi do kontaktu. Zjeżdżamy niżej, mamy tą przechwałkę, o której mówiłem, czyli krótko, to jest istotne, krótko o tym, jakie osiągnięcia realizuje firma, ile jest lat na rynku, ilu klientów obsłużyła i jest możliwość przejścia poczytania więcej. I to tyle. I to tyle, klienta generalnie na początku w ogóle to nie interesuje. Kolejnym etapem to jest oferta, czyli to, co klient szuka, czyli to, co my możemy mu zaoferować. Tu ma sobie do wyboru sześć konfiguracji, czy jest pompa ciepła, kotły gazowe, kogeneracja, rekuperacja, instalacja, ogrzewanie. W przejściu do dowolnego, do dowolnej zakładki już zapoznaje się z ofertą. Tam również ma możliwość albo zadzwonienia, albo wysłania zapytania ofertowego przez formularz. Tutaj warto dodać też, że są jeszcze dodatkowe metody automatyzacji, na przykład CallPage, czyli taka wtyczka, która wyskakuje nam podczas przeglądania oferty firmy z pytaniem, czy chcesz, żebyśmy do Ciebie zadzwonili w ciągu na przykład dwudziestu sekund. To jest bardzo wygodne dla osób, które lubią, lubią rozmawiać, mają chwilę czasu, no i jest skuteczne. Kolejnym elementem jakby po ofercie mamy informację o montażu. To, że oferujemy instalacje i tak dalej, to, to, to wszyscy wiedzą, ale Oferujemy też montaż, no i przede wszystkim serwis, czyli jakby informujemy tego klienta, że on jakby po montażu nie zostanie sam z tą pompą, tylko my zapewniamy mu gwarancję, serwis i wsparcie pozakupowe. To jest jakby element, który jest bardzo oczywisty, ale mimo wszystko trzeba go wyeksponować na stronie, bo dużo firm tego po prostu nie robi. Kolejnym elementem to jest tutaj już taki dowód społeczny, potwierdzenie, jesteśmy lokalną firmą, oferujemy gwarancję, doświadczenie, czyli to, to jest taka korzyść, tu są takie trzy korzyści, które, które klient powinien wziąć albo może wziąć pod uwagę, wybierając naszą firmę. Opinie klientów to właśnie dowód społeczny, to są opinie automatycznie zaciągnięte z Google'a.
No właśnie, a zatrzymajmy się na chwilę przy opiniach. Czy opinie z Google'a działają w sensie takim, czy dajemy wiarę, że to są prawdziwe opinie, czy, czy że są to opinie takie, wiesz, pisane z palca?
Z perspektywy klienta moglibyśmy dodać tutaj ikonkę Google'a, moglibyśmy dodać bezpośrednio odnośnik, żeby sobie sam to zweryfikował. Ciężko stwierdzić jednoznacznie, czy opinia jest prawdziwa, czy nie.
Mhm.
Tutaj jest ciężkie pytanie.
Mhm.
A jak jest, Paweł?
Okej. Wiesz co, no ja lubię dawać opinie na wszystkich swoich stronach, czy, czy, czy w tych projektach, w których uczestniczę. Zachęcam do tego, żeby te opinie były. Nie lubię, kiedy, kiedy jest opinia, jak ja, widać, że jest jakaś tam właśnie Agata z Wrocławia, e, i jest wstawione jakieś stokowe zdjęcie jakiejś uśmiechniętej pani i pod tym jakaś opinia, gdzie widać, że to jest sztuczna osoba i jest to po prostu, mm, no, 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 nadmuchany, nadmuchany po prostu zwykła, zwykła opinia, taka, wiesz, robiona przez, przez kogoś, kto, kto produkuje stronę.
Tak, no i widzisz, ty wiesz o tym, że to jest sztuczna opinia, ty wiesz, co to jest stokowe zdjęcie, a taki klient, zwykły statyczny, tak, klient nie zdaje sobie sprawy, że to, że to jest, że to jest napisane przez osobę, która robiła stronę i jest to sztuczne. Opinię najlepiej weryfikować albo, nie wiem, na jakimś serwisie do zleceń, bo tam są też te firmy obecne, albo w Google,
Mhm.
albo
Albo publikować referencje, być może w, fajnym sposobem byłoby mm, publikowanie obok galerii zdjęć swoich, e, swoich poczynań, swoich osiągnięć, bo jak rozumiem, taki element na stronie też jest tutaj istotnym, e, elementem budowania zaufania. Również można byłoby tam poprosić klienta o wystawienie takich referencji pisanych nawet, e, na kartce papieru i wstawienie po prostu zdjęcia albo skanu takiej, takiej referencji.
tak, dokładnie, wstawienie pełnego dokumentu, tam są dane klienta, więc to były opinie. No i niżej już mamy formularz kontaktowy. Tutaj jest jeszcze takie, no już tak czysto wizerunkowo, z jakimi firmami współpracuję.
Mariusz, formularz kontaktowy i na dole podsumowanie stopka.
Mhm. Ta pierwsza strona przypomina mi taki model strony landing page, czyli takiej typowo strony lądowania, w której klient ma zostawić do siebie adres, czyli mówimy, kim jesteśmy, co robimy, y, jaka jest nasza oferta, jakie są o nas opinie, po-, gdzieś tam podnosimy troszeczkę ten nasz prestiż poprzez pokazanie marek producentów, z jakimi jesteśmy i kończymy to takim wezwaniem do akcji zostaw do siebie kontakt, skontaktujemy się. A więc to jest taki typowy landing page, który nie wymaga od nas ciągłej pracy związanej z aktualizacją, tak? No bo nie mamy tu aktualności, bo nie mamy tu bloga, bo nie musimy wstawiać, nie wiem, co dzisiaj się działo w firmie i tak dalej, więc jest to dosyć sprytne, dobre i chyba skuteczne rozwiązanie.
Tak, dokładnie. To jest właśnie popularny zabieg. W ten sposób buduje się dzisiaj strony. Piszemy przede wszystkim językiem korzyści do klienta, nie piszemy o nas, czyli przyjmijmy, przyjmijmy, przyjmijmy proporcję osiemdziesiąt do dwudziestu, czyli osiemdziesiąt procent tekstu do klienta, dwadzieścia procent o nas. To jest taki pierwszy styk z klientem, aby się z nami skontaktował. Jeżeli jest bardziej zainteresowany, wnikliwy, chce poczytać więcej, mamy, mamy do dyspozycji pozostałe zakładki z ofertą, no i z realizacjami. Realizacje tutaj są też bardzo istotnym elementem, pokazują naszą pracę. Może od razu przejdę do nich.
Mhm.
Tutaj jakby możemy prowadzić to w formie bloga, czyli na bieżąco udostępnianie jakby tutaj z życia firmy, co, co, co stworzyliśmy. Tu jest to chwalenie się właśnie <laughs> firmy, no ale klient ma poczucie, że firma działa, chwali się swoją pracą, nie wstydzi się jej, nie ma nic do ukrycia.
To mam pytanie natury techniczno-organizacyjnej. Czy użytkownik, tak jak tutaj Mariusz, on sam już później po przekazaniu tej strony jest w stanie wstawić te zdjęcia i uzupełnić teksty, czy to trzeba za każdym razem zlecać? Bo to jest chyba istotna sprawa, kiedy zleca się komukolwiek stronę, żeby, żeby one później nie stały się takimi już martwymi za życia stronami i, i, i nigdy już później nie były aktualne. Jak to wygląda z tym uzupełnianiem treści?
Można. Ja wgrywam zawsze taki layout, layout. Wgrywam normalnie panel, który pozwala na edycję treści. Godzinka szkolenia pokazuje po kroku, kroku, co jak zmieniać, jak wstawiać zdjęcia, teksty, edytować, więc pełna dowolność, jest to intuicyjne i proste.
Ruszyłeś obsługę klienta, a więc połączmy troszeczkę te wszystkie kropki, no bo wcześniej mówiliśmy o reklamach na Facebooku, są reklamy na, w Google, mamy teraz stronę internetową. Jak istotna w tym wszystkim jest właśnie ta procedura obsługi klienta? No bo przecież różnymi sposobami, w zależności też od, od różnego budżetu, możemy wygenerować bardzo duży ruch klientów i duże zapytania, czy też dużą częstotliwość zapytań.
Mm, co masz na myśli mówiąc, że istotna jest dalej obsługa klienta czy procedura obsługi klienta?
Okej, no dzisiaj <laughs> generalnie to, co ja obserwuję, istnieje coś takiego jak yy, zjawisko, w którym, gdzie klient oczekuje reklamy, żeby był ruch na stronie i tak dalej, i tak dalej, żeby pozyskiwały się lidy, kontakty, zapytania.
Twój klient, tak? Taki potencjalny wykonawca.
Tak, tak, mój, mój potencjalny wykonawca.
Mhm.
No i w momencie, kiedy on dostaje dużą ilość tych zapytań, bądź no, maili i tak dalej, leadów, to następuje coś takiego jak stwierdzenie, że te zapytania są, a następuje coś takiego jak słaba ta reklama, bo oni tylko piszą. Coś takiego. No, skoro reklamujemy się w internecie, to logiczne, że klienci piszą. I problem pojawia się w obsłudze tego klienta. Niektóre firmy nie są gotowe na obsługę cyfrową właśnie tego klienta. Myślę, że tu jest, to jest taki kluczowy problem, przez co dużo osób uważa, że reklamy są albo nieskuteczne, albo po prostu, że trafia ona w nieodpowiedni, do nieodpowiednich osób.
A już sobie zapisałem taki termin, obsługa cyfrowa klienta. Myślę, że można się na ten temat z tym zdoktoryzować, albo przynajmniej trochę postudiować ten, ten temat. Tak, tak, czyli tutaj z jednej strony mówisz o, o tym, że przerzucamy niejako trochę, że zrzucamy z siebie odpowiedzialność za tą obsługę klienta, mówiąc, że coś tam nie działa, albo że, te, że ci klienci są mało wartościowi, bo przychodzą, że są tylko pytaczami i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę oni pytają, no bo chcą w pierwszej kolejności nas poznać, muszą, muszą otrzymać wszystkie informacje, zaufać nam, polubić nas, a dopiero na końcu od nas coś kupić.
Ja
I teraz jeżeli gdzieś tam się wykładamy po drodze, no to, to, to jest natychmiast przez klienta przerywane, no bo on jest bombardowany jednocześnie kilkoma reklamami i wieloma kontaktami.
Dokładnie, no i tutaj jeszcze dochodzi czynnik konkurencji, nie? Czyli osoby, osoba, która na przykład, no dobra, lokalna osoba szuka firmy lokalnie, tak? W momencie, kiedy pozyskujemy, bo każdy wysyła zapytania do kilku firm. No i tak naprawdę jest casting, no jeżeli zadzwoni ktoś, kto jakby no nie ma doświadczenia, tak, w obsłudze klienta, bo jest instalatorem, a zadzwoni inna firma, która ma człowieka w biurze stacjonarnie, on go wypyta o takie szczegóły, konkretnie od A do Z, to jest, jakby klient już sobie wyrabia zdanie o firmach już na etapie kontaktu telefonicznego. Tutaj myślę, że dużo firm powinno popracować nad tym, bo dzisiaj bardzo dużo klientów pozyskujemy w internecie.
Mhm.
Klient, klient, klient nawet nie przyjeżdża czasami do siedziby, bo podpisuje umowę przez internet. Do takich już dochodzi sytuacji. Nawet nie widzi tego, co kupuje, bo widzi zdjęcie.
Mhm.
I to są inwestycje po kilkaset tysięcy złotych.
Tak, tak, ja to potwierdzam. To, to, to znaczy tak zabrzmiało, że nie umie obsługiwać klienta, bo jest instalatorem, to ja wiem, że miałeś na myśli coś innego, że, że nie jest, załóżmy, ktoś profesjonalnym sprzedawcą i w tym swoim natłoku różnych, różnych obowiązków i, i presji, jakie, jaką ma na co dzień, on niekoniecznie, jeśli nie, nie zapanuje nad tym, to może przez telefon brzmieć w dosyć taki niemiły sposób.
Nie, nie, nie.
Ja mam na przykład tak z moim mechanikiem samochodowym. Ja go, ja po prostu nie lubię do niego dzwonić. On jest generalnie fajny gość i, i w ogóle wszystko dobrze, dobrze robi i ja mu ufam. Ale jak do niego dzwonię, to mam, mam wrażenie, że ja po prostu robię mu krzywdę, że do niego dzwonię, albo, albo że on mi robi łaskę, że odbiera telefon, nie?
Ja mam to samo z mechanikiem, tak. To jest w ogóle krótka rozmowa, ucinanie tematów.
No.
<laughs>
Uciekanie tematów, on ci nic nie odpowie, on nie wie, bo nie wie, nie wie na kiedy, nie wie za ile, przyjedź, to zobaczymy. A więc no, normalnie w, w takim no, wolnym rynku powinienem mu podziękować i pójść do innego, tylko że niestety z tymi mechanikami to ja albo mam takie szczęście, albo takie jest, bo oni tak generalnie, generalnie tak działają. Także przekładając to trochę na branżę instalacyjną, mogą wygrywać ci, którzy ładnie odbierają telefon, którzy w sposób taki spokojny potrafią się komunikować, którzy nawet jak nie mają czasu, są w stanie te swoje emocje powstrzymać i ładnie tą, tego klienta poprowadzić. I w tym momencie ze strony, ze strony klienta, który może mieć takie same odczucia o instalatorach jak my o mechanikach, może być, o, tamta, tamta firma jest fajna, bo miałem miłą rozmowę. Mają fajną stronę, widziałem ich reklamę na Facebooku, wszedłem sobie na fanpage, yy, jeszcze zadzwoniłem i ktoś, i ktoś mnie powitał z uśmiechem na twarzy.
No tak, bo tu wchodzimy też w taki user experience, czyli doświadczenie użytkownika po, po wejściu na stronę, czyli to, jak on się czuje i obsługuje tą stronę, to też jest bardzo w ogóle istotny element podczas tworzenia strony, żeby ten klient po prostu czuł się y, swobodnie, wiedział, tak jak każdy chyba zna Allegro czy Facebooka, jak się tam poruszać mniej więcej. To takie strony powinno się tworzyć, żeby były proste, intuicyjne dla klienta i napisane w zrozumiałym języku.
Mhm, mhm.
To jest taki...
Słuchaj, ja myślę, że my jako konsumenci generalnie jesteśmy przyzwyczajeni do coraz lepszego poziomu obsługi. I jeżeli będziemy patrzeć na konkurencję tylko w takim bardzo wąskim, yy, wąskiej perspektywie, że załóżmy, ja robię tak, jak robi moja konkurencja, albo nie odbiegam od mojej konkurencji, jest ok, tak, bo ja jestem firmą instalacyjną i tamta firma instalacyjna robi gorzej jak ja, więc ja jestem całkiem i tak, i tak dobry. Tylko że problem polega na tym, że my w, w obsłudze cyfrowej to my konkurencję mamy dużo szerzej, czyli yy, Zobacz, jak łatwo dzisiaj zamówić taksówkę, zobacz, jak łatwo dzisiaj zamówić jedzenie, zobacz, jak łatwo dzisiaj właśnie wymieniłeś portal jakiś taki do, do, do zakupów, e-commerce. Tam wszystko jest automatyzowane, łatwe, przyjemne i teraz nagle ten klient, my, korzystając z tych wszystkich już udogodnień, dzwonimy do, do fachowca i oczekujemy podskórnie, że ten standard również tam będzie zachowany, taki, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. No wchodzimy na stację benzynową i też chcemy, żeby była ta parówka w tym miejscu, w którym zawsze jest i tak podgrzana, jak, jak zawsze jest, nie? I, i, i tutaj można byłoby masę różnych przykładów standaryzacji pokazywać, dlatego patrząc na obsługę cyfrową yy, klienta, jak to ładnie powiedziałeś i ukułeś taki termin, yy, to, to, to ta konkurencja jest dużo szersza niż tylko nasza branża, tylko w ogóle świat cyfrowy stanowi ten yy, punkt odniesienia.
Tak. Rozwiązaniem tej sytuacji jest wejście w buty klienta, postawienie się w jego roli i jakby ja jestem klientem i jak ja bym chciał być obsłużony na tej zasadzie.
Mhm.
I sobie tak wypisać krok po kroku,
Tak. Tak.
o co chciałbym być zapytany jako klient, który szuka na przykład pompy ciepła.
Dokładnie. A jednym z takich elementów na pewno jest strona internetowa, w której jestem w stanie przeczytać, co to jest za firma, gdzie się mieści, jakie ma produkty, jakie ma usługi, jakie ma doświadczenie i jakie ma do tej pory wykonane instalacje.
I Dokładnie.
No dobrze, słuchajcie, trochę zagadaliśmy się z Krystianem i zeszliśmy trochę z tych stron internetowych na obsługę klienta, ale mam nadzieję, że to było takie ważne dodatek do tej dyskusji o, o stronach internetowych i w ogóle o marketingu, bo, bo przecież summa summarum na końcu tak i tak dochodzi do tego kontaktu i staramy się do tego, żeby do tego kontaktu z klientem doszło. Mam nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do tego, żeby budować własne strony, budować własną markę osobistą, poprawiać procedury obsługi klienta. Krystian, ja Tobie bardzo dziękuję, bo to trzy odcinki. Wiem, że to i czasu, i jakieś tam wyrzeczenie zawsze wymaga, żeby się spotkać i nagrać. Bardzo Ci dziękuję serdecznie za podzielenie się wiedzą. No i mam nadzieję, że do następnego razu i będziemy się mogli jeszcze spotkać w kolejnych odcinkach.
Na pewno wrócimy do tego, bo temat jest mega obszerny. No i co, zobaczymy.
Do zobaczenia. Trzymaj się.
Do zobaczenia, cześć.
Co środę nowy film na kanale. Subskrybuj już dziś.